Tegoroczna wycieczka do Warszawy miała trochę inny charakter niż poprzednie. Chcieliśmy pobytem w stolicy zakończyć czas obchodów stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości. Jak pamiętacie, w listopadzie podejmowaliśmy szereg działań w szkole i w miasteczku. Zwieńczeniem tych obchodów miała być właśnie wycieczka do stolicy. Co zrobiliśmy? Napisaliśmy list do prezydenta naszego kraju z prośbą o możliwość zwiedzenia Pałacu Prezydenckiego. No i? Otrzymaliśmy zgodę i zaproszenie do pałacu na krakowskim Przedmieściu. 11 kwietnia o godzinie 11 mieliśmy możliwość zobaczenia najważniejszych miejsc w pałacu. Pani przewodnik pokazała nam wiele ciekawych miejsc i interesująco opowiadała o codziennym funkcjonowaniu pałacu i o odbywających się tam uroczystościach. Jednak największą niespodziankę i zarazem przyjemność sprawił nam rzecznik pana prezydenta, minister w jego kancelarii, pan Błażej Spychalski. Jak pewnie wiecie, to nasz absolwent. Było nam niezmiernie miło, bo zaprosił nas do swojego gabinetu, poświęcił dużo czasu na rozmowę, wspomnienia o szkole i opowiadał nam o swojej pracy w kancelarii i kontaktach z mediami. To było bardzo sympatyczne spotkanie. Na pamiątkę przekazaliśmy panu ministrowi specjalnie przygotowany album z informacjami o naszym miasteczku, szkole, patronie i obchodach stulecia odzyskania niepodległości w szkole i w naszym środowisku. Poprosiliśmy także o przekazanie takiego albumu na ręce pana prezydenta. To nie był koniec miłych niespodzianek. Pan minister Spychalski powiedział nam, że pan prezydent udał się na zaplanowane wcześniej oficjalne spotkanie, ale o spotkanie z nami poprosił pierwszą damę, panią Agatę Kornhauser-Dudę. Pani prezydentowa także poświęciła nam dużo czasu. Rozmawialiśmy o szkole, nauce, naszych zainteresowaniach. Weronika recytowała wiersz naszego poety, którego wszyscy z uwagą słuchali. Pierwsza dama zaprosiła nas do swojego gabinetu, z zainteresowaniem oglądała nasz album i podobnie jak pan rzecznik, wpisała dla nas specjalną dedykację. Było naprawdę super. To było dla nas ogromne wyróżnienie mieć w takim miejscu osobę tak bliską naszemu liceum. Absolwenci są zawsze wizytówką swojej szkoły. Pan minister Błażej Spychalski dobrze nas wspomina. Zresztą posłuchajcie.
Serdecznie wszystkich pozdrawiam, wszystkich uczniów mojego Liceum Ogólnokształcącego imienia Franciszka Becińskiego w Lubrańcu. Jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj grupa uczniów przyjechała tutaj do nas, do Pałacu Prezydenckiego, że mogę tych wszystkich Tutaj gościć. Jest to dla mnie ogromne przeżycie i muszę powiedzieć jedno, to jest świetne liceum. Każdy, kto kończy to liceum, naprawdę, właściwie każdy, kto rozpoczyna naukę w tym liceum i kończy to liceum, podejmuje bardzo dobrą decyzję. To jest świetne liceum i każdemu polecam. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
Cóż dodać, wszyscy zapamiętamy na długo pobyt w takim miejscu i w takiej atmosferze. A dalej? Dalej był szybki posiłek i spacer po warszawskiej Starówce. Później zaplanowane zwiedzanie Muzeum Powstania Warszawskiego. To też niesamowite przeżycie, bo wielu z nas było tam po raz pierwszy. Co było bardzo istotne, naszymi przewodnikami byli ludzie z ogromną wiedzą historyczną i pasją. Sposób, w jaki opowiadali o historii naszej stolicy w czasie powstania, o losach młodych ludzi, często naszych rówieśników. I to niezwykłe miejsce. To wszystko zrobiło na nas ogromne wrażenie. Zmęczeni, ale pełni wrażeń, wróciliśmy do Lubrańca. Podróże kształcą i poszerzają horyzonty. Tak było i tym razem.
To nie ja, to witam młodzież z Liceum Ogólnokształcącego w Lubrańcu. Stracone. Oczywiście odzyskaliśmy, bardziej nam było dane. Inżynierowie, ludzie wykształceni, lekarze, oficerowie Wojska Polskiego. Napaść na jakiś posterunek SS, jakiś tak, starszy się przed bilety wojskowe. Mieliśmy podziemną armię, bo państwo powinno mieć armię. I właśnie niestety z tej przyczyny, że to jest bardzo, bardzo trudne, bo aż na rozkazie godziny 17, tam był nasz rząd, legalnego, w czasie przed powstaniem dowódca. To są wszystko oczywiście autentyczne opaski, tak? To jest autentyczna opaska dowódcy powstania. Patrzcie, jaki mamy. Tych zasobników nie odebraliśmy. Tak podsumowując też rzut amerykański i brytyjski. Tak? Tworzymy te wszystkie budynki w trójwymiarze, dodajemy tylko jedną rzecz, kolor, tak? Także to jest film, jedyny na świecie film.
Jarek, Jarek.
Świat widział o co chodzi, także tu Polska, tu Polska. Tygrysy mają wizy właśnie, bo tygrysy to oczywiście nie są tygrysy chodzące po Warszawie, ale o czołgi niemieckie. Takimi właśnie są bardziej jak wyspy te dzielnice. Więc żeby wyjść z danej dzielnicy, gdy dzielnica upada, Wola, Ochota, Mokotów, słuchajcie, to czy nawet z jakiegoś konkretnego budynku, to krzyż i tylko i wyłącznie tyle, słuchajcie. Dlatego, słuchajcie, no niestety, po pierwsze dlatego, że te groby są często na podwórzu, wyzwolić, słuchajcie, to przedstawię tam i nagle troszeczkę go zmieniamy. Chcemy, żeby nam to mieć jednak koncentracyjnych obozów pracy.
Jak widzimy, wszystko wyglądało.
Kawałek ziemi do wykopania robimy. Warszawa nie zostanie więcej niż
Zaraz.
Ale tam są tak.